Cześć, witajcie. Wiem, że miał być materiał z Scharnhorsta, ale niestety powtórki z World of Warships nie do końca w tej wersji chcą ze mną współpracować. Jedna działa, druga nie działa i okazuje się, że akurat z Szarniego nie działa, więc proszę Was o cierpliwość. Na pewno materiał o tym okręcie zrobię, bo jest tego wart. Ale cóż, no, są dwa sposoby, jak robię, żeby przygotować dla Was powtórki z World of Warships, jednak ten starszy jest zdecydowanie lepszy, chociaż wymaga dużo więcej pracy ode mnie, no ale trudno. Zobaczę w ogóle ile, bo kilka powtórek zapisałem. Ciekawy jestem, ile z tych powtórek będę mógł odtworzyć, żebyście mogli obserwować, co tam powyczyniałem w tym World of Warships. W każdym razie były materiały o Bayernie. To tutaj chciałem Wam pokazać jedną z bitew rankingowych, jakie rozegrałem i też troszeczkę o tych bitwach rankingowych pogadać. Bardzo fajny tryb, bardzo fajny pomysł, moim zdaniem wprowadzony przez Wargaming. Do tego no, trzeba przyznać, że też potrafią zachęcić graczy, żeby w to pograć, czyli że praktycznie za każdy awans, jeśli chodzi o nasze rangi, coś tam dostawaliśmy. Więc no, byłoby to dość ciekawe. Poza tym też przyjemnie było grindować ten okręt na rankingówkach, dlatego że tutaj zawsze grałem z szóstkami, a nie rzucało mnie na ósemki. Tak około chyba 25 tysięcy expa sobie na tym trybie nagrałem. Może nie szło mi jakoś super rewelacyjnie, był to mój pierwszy kontakt z bitwami rankingowymi, ale trzeba przyznać, że no, gracze trafiają się różni. Wiadomo, że na szóstkach nie ma co oczekiwać jakichś tam super koksów, bo dochodzimy do jakiejś tam rangi, do 15 bodajże, tak? 15 zdobyłem na szóstym tierze i potem, żeby iść dalej, musimy mieć ósemkę. Ja stwierdziłem, że nie będę napływał Tirpitzem czy Atago, bo też nie chciałem nie chciałem po prostu na siłę grać w tych rankingówkach. I zagrałem pierwszy sezon, w jakim miałem możliwość zagrać. Jest to na pewno coś ciekawego, fajnie jakby coś takiego było w grze World of Tanks. Będzie następny sezon bitew rankingowych. Mam nadzieję, że sobie znowu wezmę w nim udział. Zobaczę, co tam wtedy będę miał za okręty, które się do tego będą nadawały. W każdym razie był to dobry, dobry moment, żeby połączyć przyjemne z pożytecznym i Bayern podekspić na tych trybach, przy okazji zgarniając jakieś kredyty, sygnały różne, więc naprawdę było warto.
Oczywiście wiadomo, że im wyżej, tym gracze lepsi. Nie mówię nawet o szóstkach, tylko wyżej właśnie tierowo, czyli na ósemkach i tam dalej. Mogliście dużo materiałów na pewno zobaczyć, jak tam sobie UJA śmigał, dopóki nie wbił pierwszej rangi. Tutaj szczere gratulacje. Natomiast no, ja też czasami się zastanawiam naprawdę, kto gra w takie gry jak World of Tanks czy World of Warships, bo jeżeli gramy w bitwach rankingowych, no to jak widzicie, na ogół, znaczy no to jest to 7 na 7 okrętów, więc wypada naprawdę szanować każdy okręt i mądrze myśleć. To było dość ciekawe losowanie, dlatego że same pancerniki i krążowniki. W praktyce też jest sporo niszczycieli i uwierzcie mi, moim zdaniem największą robotę na rankingówkach robią właśnie niszczyciele, znaczy niszczyciele i lotniskowce, bo jeżeli dostaniecie gościa, który jest kumaty w niszczycielu, to potrafi Wam zrobić robotę, dobrze zaświecić, storpedować, nie dać się zabić przede wszystkim. To jest kluczowa, kluczowa rzecz. Jeżeli macie gościa w niszczycielu, który jest totalnie nieogarnięty i da się zabić na początku, bardzo często bitwa praktycznie już jest przegrana. Kolejna rzecz. Lotniskowce rzucało stosunkowo nieczęsto, ale jak już rzuciło lotniskowiec, no to tam było widać tak naprawdę potęgę graczy na tego typu maszynach. Jeżeli mieliście gracza na lotniskowcu bardzo doświadczonego, który kumał, o co w tym chodzi, uwierzcie mi, mieliście wtedy praktycznie zapewnione zwycięstwo. Nieraz były bitwy, w których lotniskowiec po 4 fragi robił. Miałem takie bitwy, w których lotniskowiec uparł się nieraz na mnie, jak byłem pancernikiem i nie miałem życia. I to nie tak, że tam trafił mnie raz czy dwa torpedami. Już doświadczeni gracze w lotniskowcach potrafią tak rzucać torpedy, że nie ma bata, żebyście czegoś nie złapali. Dostaniecie raz, dostaniecie drugi raz i nieraz was. I wtedy już was nie ma, macie pograne. Kolejna ważna rzecz, która rzuca mi się w oczy w rankingówkach, komunikacja na czacie i pewien idiotyzm. Chodzi mi o, jako idiotyzm, chodzi mi o sytuację, kiedy załóżmy mamy te kapy i podejmujemy na początku decyzję, płyniemy do kapa tego lub tamtego, no i wybieramy, płyniemy na B. I 6 okrętów płynie na B, a jeden samotny krążownik płynie na A. I wszyscy mu piszą, nie płyń tam, po co płyniesz, zabiją cię, nic tam nie zrobisz. I nic, a koleś sobie płynie i płynie, no i oczywiście wypływa, zdycha. Już macie w takiej sytuacji okręt w plecy, a każdy okręt jest na wagę złota tak naprawdę, więc jak głupio stracicie okręt, no to już jest pozamiatane. Ja tutaj na tym Bayernie Udało mi się tam sfragować jeden okręt, teraz mam 20 700 zrobione. Pomogłem w przejęciu kapa. Sytuacja wygląda na razie bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście wybrałem bitwę jedną z ciekawszych, no bo co wam będę wrzucał, jak przegrywamy sromotnie, bo takie bitwy się też zdarzały, albo jak mnie lotniskowiec topi bardzo, bardzo szybko, bo takie bitwy, albo niszczyciel, bo takie bitwy też się zdarzały. Bardzo, bardzo dużo zależało od tego właśnie, kogo traficie. No zobaczcie, nawet tutaj po drużynie przeciwnej. Ja strzelam sobie w New Mexico, a tu podpływa krążownik bardzo, bardzo blisko. Koleś płynie sam. Nas tu stoi cała chmara. I czego on oczekuje? Że co? Że wypłynie na 4 pancerniki i krążownik i wszystkich pozabija i ucieknie? Nie rozumiem takiego podejścia graczy. Okej, no kumam, że to są szóstki. Tutaj nie trzeba być alfą i omegą, nie trzeba być bardzo doświadczonym, no ale nawet bycie niedoświadczonym nie zwalnia was z myślenia, więc troszkę, troszkę naprawdę wyobraźni. Akcje a la Rambo na tych trybach średnio się sprawdzają. Oczywiście ja lubiłem pójść nieraz Bayernem na ostro, przyjąć coś, zebrać, zatopić, uszkodzić, bo bardzo często pancerniki, które tak zagrają, powodują, że drużyna przeciwna, powodujecie, że drużyna przeciwna skupia się na was, a wasza drużyna może nawalać przeciwników i to często wpływa na wygraną. Nienawidziłem sytuacji, kiedy goście w ogóle piszesz, płyniemy do kapa A albo do kapa B, a wszyscy w drugą stronę, pod linię czerwoną, bo trzeba uszkodzenia zrobić, kij. Nie ma znaczenia, żeby poprzyjmować, żeby wziąć coś na siebie, żeby w nas nie walili w krążowniki, tylko w nas na pancernikach. Nie pod linię, bo on uszkodzenia robi. No, jak chce uszkodzenia robić, no to stary płyń sobie na bitwy losowe, a nie na rankingowe. W rankingówkach liczy się tylko i wyłącznie to, żebyśmy wygrali. Nawet tak jak teraz. Ja sobie stoję, koleś marnuje na mnie. Oczywiście ta pierwsza salwa była z dupy, bo powinna być dużo, dużo lepsza, no ale to już było dawno, dawno temu. Teraz w końcu się udało zatopienie, drugi frag. Mam przy okazji drużyna przeciwna się już poskładała. Puścił ten krążownik torpedy. Przyjąłem jedną, od razu naprawiaczka poszła, odnawianie. No i płyniemy dalej, mamy dużą przewagę, bitwa wiadomo, że już powinna być wygrana. A goście trafiali się tacy, co właśnie uciekają gdzieś pod linię. Dramat, dramat, więc to nie oznacza, że jeżeli będziecie grali rankingówki, to się nie będziecie denerwować. Nie, będziecie się denerwować, zwłaszcza na taką głupotę, kiedy, no jak można być normalnym płynąc samemu krążownikiem na ileś tam okrętów? No nie da się i niestety ludzie nie czytają. Kolejna też wkurzająca przypadłość rankingówek.
O ile jestem w stanie zrozumieć, że na zwykłych bitwach ktoś tam sobie poawczy troszeczkę, bo chce zobaczyć, jak się rozpłyną, jak się tam ktoś jak pójdzie na lewo, na prawo, jak ja mam popłynąć swoim okrętem, ale tu nie ma czasu na to, żeby się zastanawiać. Szybka decyzja, płyniemy A albo B i już. Nie ma możliwości. Jeżeli chcecie grać, to grajcie. Bardzo dużo gości wchodziło i było totalnie, totalnie na awku przez długą część. I kiedy byli nam potrzebni, to jeszcze gdzieś awczyli, zostawali z tyłu. No to też było coś, co mnie bardzo, bardzo denerwowało. Więc to nie jest tak, że ten tryb nie ma wad. Ma wady, ale wady nie wynikają moim zdaniem z trybu jako z samego założenia, tylko z tego, że po prostu tu grają różni ludzie i jeden myśli lepiej, gra lepiej, drugi myśli gorzej i gra gorzej. No tak to wygląda, ale jest to niewątpliwie ciekawe oderwanie od randomów. Ja oczywiście nie popłynąłem teraz z całą tutaj bandą swoją drużynową. Dlaczego? Dlatego, że mamy bardzo dużą przewagę i postanowiłem się już skupić na walce bezpośredniej z tym Warspite'em. Gdzieś tam z tyłu w ogóle jeden pancernik zaspał, nie wiem, co on tam robi, ten za mną. Ileś tam kratek na południe. Mam wrażenie, że w ogóle nastawił sobie wodę na kawę i poszedł sobie kawę zrobić. Ogólnie jako oderwanie, jako możliwość wyekspienia sobie szóstki jakiejś, czy może nawet ósemki, też myślę, że może być ciekawie. Brakuje mi tego trybu w WOcie, też z jakimiś nagrodami, tak samo jak brakuje mi kontenerów w WOcie. Mam nadzieję, że te zmiany zostaną tam, te rzeczy z World of Warships, które tu się sprawdzają, tam zostaną też wprowadzone. No i nawalanka z Warspite'em. To jest ostatni materiał w ogóle z tego okrętu, jaki dla Was mam. Nie ma tego dużo, bo ani mi jakieś epickie bitwy nie wchodziły. Po prostu przeszedłem go. Nie był zły, nie był najlepszy. Miałem możliwość nim pierwszy raz zagrać w rankingówkach. Było fajnie. Też sporo expa dzięki temu zrobiłem. Dobrze się bije z nim dobrze biło się nim na bliski dystans. No ta w ogóle artyleria pomocnicza w Niemcach jest bardzo fajna, chociaż Warspite podobno też ma dobrą artylerię. Nie wiem, nie mam tego okrętu. Na razie w ogóle o Warspite nie myślałem, bo nie wiadomo, czy pancerniki brytyjskie będą. Czwarty frag, dobicie, uszkodzenia 59 tysięcy, to mnie osobiście wynik taki cieszy. Ja nie jestem jakimś takim mistrzem robienia nie wiadomo jakichś uszkodzeń, a 4 fragi na rankingówce, przede wszystkim wygrana. Zawsze najbardziej cieszyła mnie wygrana. Oczywiście zdarzają się serie porażek, trzeba się uzbroić w cierpliwość i spokojnie, spokojnie można swoje ugrać. Zostaje teraz New Mexico. Nie ukrywam, że miałem chrapkę na Krakena, ale tego Krakena nie udało się, nie po raz pierwszy, nie ostatni. W każdym razie Jeżeli graliście w rankingówkach, dajcie znać, jakie jest wasze zdanie. Widzicie, tu miałem 20 rangę, później udało mi się doczłapać do rangi 15. Czy podobała Ci się stoczona przed chwilą bitwa? Mam nadzieję, że kliknę zdecydowanie tak. Oczywiście, że tak. No jak mogło mi się nie podobać, jak wygrałem, zdobyłem 4 fragi. 62 674 uszkodzeń. Jeśli chodzi o expa, no to miałem trzeci wynik, bardzo dobre gry Nuremberga jednego i drugiego. No i cóż, czekam na Wasze komentarze. Ten tryb się już skończył. Jakie są Wasze opinie? Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, bo to pomaga w rozwoju kanału. No i widzimy się w kolejnych filmach z gry World of Warships i nie tylko. Trzymajcie się. Cześć!